Witajcie, witajcie. Tym razem ogłoszenia ziółpasterskie. Kto uważnie śledzi kanał, ten zapewne za jakiś czas rozpozna tę scenerię, ale uważam, że muszę nagrać ten film, ponieważ od ostatnich ogłoszeń minęło, co prawda może niewiele czasu dla Was, ale wiele czasu i doświadczenia dla mnie. Wiem już, że muszę troszeczkę pozmieniać zasadę działania tego kanału, ponieważ tak jak teraz wprowadzam te filmy, nie do końca mi się to podoba. Jak wiecie, główną serią na kanale miała być Krótka Piłka. I ona wchodzi codziennie, tyle że tak naprawdę wiele odcinków, które przynależą w tym momencie do Krótkiej Piłki, powinny należeć do innych serii. I to trochę jest mylące. Zatem zróbmy tak. Film oczywiście każdego dnia będzie pojawiał się przynajmniej jeden. Krótka Piłka będzie to seria, która zostanie zachowana i będą w niej opowieści troszkę dłuższe lub troszkę krótsze, ale nie związane z tymi innymi seriami, które na kanale mam. Zatem nie będzie ona codziennie, bo w czasie tym, który, w którym nie wpada Krótka Piłka, będzie wpadał jakiś inny film. Także na pewno nic nie stracicie. Jeden film dziennie będzie przynajmniej. Podejrzewam, że w wiele dni może wpadać nawet po dwa filmy. Dobrze, więc Krótka Piłka. Wiemy, że taka seria będzie. Będzie nie codziennie, ale będą się pojawiać te filmy i to będzie takie, taka zupełnie, postaram się, żeby to była krócizna, żeby te właśnie dłuższe filmy przynależały już do innych serii. Medycyna w survivalu, katastrofach i na wypadek wojny. Myślę, że z tym już się trochę oswoiliście. Trzy odcinki wpadły, no i oczywiście będzie to seria dalej kontynuowana. Część rzeczy, które do tej pory należało do Krótkiej Piłki, powinno przejść do serii Plantarium i tam przejdą te odcinki o roślinach. Jak działają zioła? Nie zdążyłem jeszcze jej ruszyć, ale na pewno na dniach zobaczycie i odcinki z tej serii. No i moje wyprawy, czyli ostatnia okazja, by ujrzeć. Sądzę, że też jeszcze przed końcem wakacji przynajmniej jeden odcinek z tego się pojawi. Nie wiem jeszcze dokładnie kiedy, bo udaję się teraz na krótki urlop, na trzydniowy urlop, więc na razie w tym okresie pewnie nie, ale może zaraz po powrocie uda mi się coś nagrać. No i serie te, które dalej na kanale są, czyli tak na przykład grzyby lecznicze, oczywiście będą kontynuowane. Najważniejsza sprawa, no bo mówiłem, że jeden film dziennie przynajmniej, tylko kiedy? Tego też nie powiedziałem za pierwszym razem, więc powiem to teraz. Zawsze o siedemnastej będzie wpadał ten pierwszy film. Jeżeli będą następne tego samego dnia, to będą wpadały o następnych pełnych godzinach, czyli o osiemnastej. Jeżeli kiedyś zaszaleję i wpuszczę trzy filmy jednego dnia, no to o dziewiętnastej ten trzeci. Dobra, nie zanudzam. Chcę tylko, żebyście wiedzieli, jak to będzie wyglądało i do zobaczenia na kanale albo w terenie. Hej, hej, pozdrawiam.